Kurde, tak byłoby lepiej.
Weźmy sobie połowę tego. Okej? Będziesz tu siedział?
Kurwa, teraz się ludzi, ludzi się teraz naschodziło. Jak nie będziesz obiad nie widzę. O, Paul Walker and Tuning. Nie kojarzę cię za bardzo z nim, ale długo mnie tu nie było, to może nie kojarzę. A, Doktora Śmierci to oczywiście, że kojarzę. A, Andrzej zwany Kazimierzem. No kurde, teraz się tych ludzi nazjeżdżało, wam powiem szczerze, zobaczcie sobie. No słaba jakość, bo jestem ten, w osadzie leśnej jestem, to jest słaba jakość, a druga sprawa, że... A no to nie no, to jak masz, no to dobra, tylko wiesz, tak wszystkich nie kojarzę, to jakby nie patrzeć, ponad dwa i pół tysiąca subów jest. A no pikseloza, no ile to jest zasięgu, to pewnie w ogóle, no, no to jedna kreska zasięgu jest. No zdrowie, powiem ci, Andrzej, że chyba nie jest tak źle, biorąc pod uwagę aktualny y, stan y, ten, no że jest jesień aktualnie, biorąc pod uwagę też jest jesień, ale jak widzicie jest całkiem, no nie, no nie widzicie, bo jest pikseloza. Dobra, nie wiem, zobaczę, powiem wam szczerze. Ty, no gdzie się podziewałem? No tutaj, gdzie teraz byłem, o zobaczcie, na tym. Ty, gdzie to jest rower, kurde. Rower mi zawiało, o patrzcie. Tutaj ten. No rowerem sobie jeździłem. Sikora, daj sobie spokój, dobra, naprawdę, Piotrek. Tutaj bym ci coś Sikora powiedział, ale nie, to ci wyślę, wyślę ci głosówkę, bo to nie będę gadał, bo tu patrz, dzie- dzieci małe siedzą, to nie będę przeklinał. No ogólnie gdzie się podziewałem, no żyłem sobie, żyłem sobie, tak jak pewnie i wy żyłem, tylko że wy żyliście więcej w internecie, ja bardziej w internecie mniej, a, a bardziej w życiu takim prawdziwym. Nie, no bo ja w ogóle praktycznie już po lajtach nie chodzę. Jeżeli gdzieś tam będziecie widzieli jakieś moje, mój nick, to, to, to raczej możecie być prawie w stu procentach pewni, że to będzie mój fake, bo ja... Nie, nie, ja po prostu raczej... Tak, tak orzekł lekarz, mam zaświadczenie <laughs> od lekarza, nie tylko, że mi łodyga <clears throat> dyga, ale że mam też y, nos ustawiony pośrodkowo, więc Sikora sobie nie wymyślaj, no. Nie musisz się popisywać, Sikora, przed swoimi kolegami z Discorda, wiesz.
Tak, także jeżeli gdzieś tam mnie widzicie, to, to na pewno nie jestem ja, bo, bo, bo ja, bo ja ogólnie... A, no nie, no u Oregano to byłem ja, to, to akurat nie, nie, to akurat tutaj rzeczywiście u Oregano to, to, to byłem ja. Bo ja tam sobie, o, dziecko się patrzy, czy to jakiś znany youtuber, czy nieznany youtuber. E, tak, u Oregano to akurat ja, ale to... A, cześć Dawid, witam cię serdecznie. Ale tak to raczej po żadnych innych lajtach e, nie bywam. Zresztą u Oregano to też byłem chyba tylko tam na pięć minutek i tyle, bo akurat, akurat uległem pokusie, e, pokusie dawnego, e, dawnego tego, dawnego, jak to się mówi, no, nałogu internetowego i sobie na chwileczkę tam wszedłem. No Rycerz Tuska, no widzisz, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze czekam cały czas, także, także widzisz, no niestety Rycerz Tuska jeszcze nie, ale może no, nie będę, nie będę twojej matki poruszał, jakbym chciał być dla ciebie złośliwy, to mi ci daj mi telefon do twojej mamy, to może w końcu mi się uda. <laughs> Ale dobra, spokój. A, ze Świętokrzyskiego, no to tam pewnie powiedz Dawid mi, czy, czy też tam w tym Świętokrzyskim taka ładna pogoda, no, pewnie i tak nic nie widzicie, ale no, telefonu jeszcze żadnego sobie nie kupiłem i powiem wam szczerze, że wcale mnie nawet nie kusi, żeby żaden nowy telefon kupić, bo jak kupię nowy telefon, to rzeczywiście wtedy zacznę, zacznę znowu robić te, te streamy i ten, i tak powiem wam szczerze, że z jednej strony to się nawet cieszę, że, że tam wtedy na tej brydzie mi się zdarzyła ta wywrotka, że ten telefon zgubiłem, bo być może to był jakiś taki tam gdzieś z góry, z opatrzności Bożej, może jakiś taki sygnał, żeby sobie z tym internetem, tym streamowaniem dać spokój i na razie sobie, no tak, po kawce sobie piję, tutaj sobie, o, mamy taką na barbarce, tak, a coś w stylu takiego, no i sobie tu przyjechałem trochę pojeździć i mówię, wypiję sobie kawkę. Tu możecie też sobie coś zjeść, takie tam jakieś takie delikatne dania. Pochmurno z przejaśnieniami. Ty, no to tutaj powiem ci, że chmurek tak malutko jest, ale pogoda ogólnie bardzo ładna. Za ciepło to nie jest. Olek, nie spamuj, nic ci tutaj nie pokażę. Jak chcesz coś pokazać, to... Nie, no doktor, ja wiem, że... Gixer, ty tu też nie wiem, czego ty tu umiesz szukać, bo z tego co... Dobra, Gixer, zresztą nie wiem, czego ty tu umiesz szukać, wiesz, Gixer, bo, bo ja z tego, co tam ogólnie się jakiś w telewizji jest film, który ci się nie podoba, to nie wiem, dlaczego przychodzisz go oglądać, ale to tylko taki Gixer tyle powiem, wiesz, że tam, wiesz, no, jak mnie nie lubisz, to wcale, to wcale nie musisz do mnie przychodzić. Nie, no może i dobra light robię, słuchaj, no, no na każde lighty znajdzie się jakiś tam, y, jakaś grupa ludzi, którzy, którym się to spodoba, no jak nie tam pięciu osobom, to trzydziestu pięciu albo trzystu pięćdziesięciu. Więc tutaj zawsze na, zawsze na jakieś lighty się, się znajdzie jakaś grupa, y, grupa docelowa ludzi, którzy, którzy ten, którzy się y, będą tym interesowali, a czy mniejsza, czy, czy większa, to już, to już mniejsza z tym, nie?
Ja no wiem, doktor śmierci i się cieszę, że ten. Ale dobrze, no kur... kurde, to niech ma poukładane, no a czy, czy, czy mnie to tego, no. Niech sobie nawet go weźmie do łóżka. Położy sobie między, między siebie, a między, a między swoją żonę i powie, no powiedz, powiedz kochanie, nie masz nic przeciwko, bo tak podjeżdżacie do tematu, jakby to powiedziała jedna osoba. O kurde. Z tego wszystkiego plecak zostawiłem przy stoliku, ja pierdzielę. Nie, nie zerwał się, tylko wszedłem do środka, tu w ogóle... Z... Ale jakie dzieci, kurwa, co wy macie w głowie? Tutaj w ogóle, wiecie, to jest teren leśny, sami w środku lasu, to tu zasięgu w ogóle praktycznie nie ma, nie? Sprawdź telefon, kamer. Ale słuchaj, wiesz co, Andrzej, ja powiem ci, że ogólnie rzecz ujmując, to nie chcę żadnego sobie nowego telefonu kupywać, bo nie mam zamiaru, ja już swoją karierę w internecie raczej skończyłem, nie mam zamiaru tego dalej kontynuować, także żadnego nowego telefonu nie będę kupywał, no. Da, leci w ogóle ten live w ogóle, czy nie? Ale kurde, ładne słońce jest, ja pierdolę. O, elegancka sprawa. Jak to się w ogóle robi? Kurde, udostępnij. Teraz już w ogóle nie kojarzę, jak się ten czat. A, dobra, czat na żywo. O, mogę włączyć nawet finansowane przez fanów. O kurde, patrzcie. No pikseloza, kurde, bo tutaj... Czekajcie może. Ale nie, no nie chcę już nie, słuchajcie, no ja sobie, ja sobie ogólnie pojadę chyba, chyba sobie pojadę do Piwnic, trochę tam po tym parku pochodzić, ale no tak, piłem sobie, słuchajcie, przyjechałem sobie sam, nie ukrywam, że przyjechałem sobie sam i jak sobie tak siedziałem i piłem kawę, to troszeczkę mi się, troszeczkę mi się yy, smutno zrobiło i tak samotnie, no i pomyślałem, że w sumie od czego mam was, że może, o, tutaj znowu się jadę, że może jak już siedzę sobie sam, piję kawę smutnie, to może moglibyście by mi potowarzyszyć. Dlatego się na chwileczkę odpaliłem, no, odpaliłem, nie ukrywam, że z pewnego rodzaju aspektu samotności, no.
Kurde, jak to jest piękne, ja pierdzielę. Szkoda, że tu nic zasięgu nie ma, bo tu można byłoby takie fajne streamy robić. Powiem wam, że bardzo ładnie przyrodniczo to jest miejsce tutaj na, na Barbarce. Dużo zieleni jest, masa jest drzew liściastych, co raczej w takiej bezpośredniej okolicy Torunia raczej yy, lasów liściastych tak zbyt często nie doświadczycie, bo tutaj to są głównie lasy iglaste, głównie to są bory sosnowe, a tutaj właśnie w tej części na północ od Torunia, czyli Barbarka i gdzieś tak Las Łysomiński, to tam mamy dużo drzew liściastych. No ja się opisujecie, tak, tak, tak. No, tylko niestety tutaj z tym zasięgiem to jest problem. Dobra, no nic, trzymajcie się. Jak widzicie, jednak żyję, jednak żyję, bo też słyszałem, że chodziły takie słuchy, że ogólnie to stała mi się duża krzywda i, i nie żyję, ale tutaj zobaczcie sobie jednak boczniak Hunter grzyb, ale to gdzie zachęcasz na wycieczkę rowerową? Bo nawet nie wiem gdzie. Chociaż myślałem ogólnie, że, dziś przy, że dzisiaj przy sobocie, że dziś przy sobocie to tutaj będzie na, na Barbarce o wiele, wiele więcej ludzi. W lato, w sobotę, w niedzielę, no wam powiem, że tutaj są y, niesamowite, niesamowite tłumy, tutaj są ludzi. Parking cały zajęte. Ty, no rowerem powiem ci, że tak, ale no zależy, na, na prostej drodze, na prostej, na, na, na prostej drodze takiej równej, nie z górki, tylko na prostej drodze, to ci powiem, że no na tym rowerze to może nie, ale na tym rowerze poprzednim, tym, który miał z tyłu najniższą zębatkę, to była trzynastka, a największa zębatka to jest czterdzieści osiem i na kołach dwadzieścia sześć cali, co jeszcze i tak nie jest aż tak dużo, bo jakby były dwadzieścia dziewięć cali, tak jak w tym, to byłoby jeszcze więcej. No to słuchaj, na prostej drodze to coś czterdzieści parę, pięćdziesiąt spokojnie jestem chyba w stanie, mi się wydaje, wyciągnąć. To też zależy od opon, ale tak nie, nie pamiętam już ile, ale coś tak pod pięćdziesiątkę to spokojnie jestem w stanie wyciągnąć. No ten ma co prawda większe koła dwadzieścia dziewięć cali, ale za to, za to ma tutaj dwurzędowy, dwurzędową korbę, a największa zębatka na korbie z przodu jest chyba trzydzieści sześć, z tyłu na kasecie najmniejsza jest jedenastka, także te przełożenie jest takie, że raczej dużych prędkości to, to nie osiągnę, nie? No dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć cali to dużej różnicy nie ma tak naprawdę między tym, no jeden cal to aż taka duża różnica też nie jest, nie? I ten, i tak to, i tak to, to wygląda, nie? Także, także jestem w stanie, no ale z górki, słuchajcie, z górki ja tam jechałem, kurwa, no ponad sześćdziesiąt na, na godzinę rowerem z górki jechałem, także tam prędkości na rowerze nie są mi obce, ale powiem wam, że no jadąc, jadąc jednak rowerem już tak powyżej tych trzydziestu pięciu na godzinę, to wam powiem, że jest niebezpiecznie, tym bardziej dla kogoś takiego jak ja, gdzie w zasadzie w ogóle nie używam żadnych ochraniaczy, ani to na moją pustą głowę, ani na ręce, nogi i tak dalej.